Że aż tak łatwy. Już w trzeciej minucie prowadzenie The Boys dał Stilian Petrow. Dobre samopoczucie graczom z Glasgow popsuł w czternastej minucie Andrew Todd. To on wyrównał, wykorzystując niepewne zachowanie polskiego bramkarza Artura Boruca. Po chwili wszystko wróciło do normy. W dwudziestej czwartej minucie John Hartson dobił strzał Macieja Żurawskiego i było dwa jeden. Osiem minut później swój strzelecki koncert rozpoczął polski napastnik. W tej sytuacji wykorzystał podanie Hartsona. W czterdziestej minucie świetnie wyszedł do piłki adresowanej przez Stevena McManusa. Zrobiło się cztery jeden. Kolejne bramki padły po przerwie i znów zaczął Żurawski. W pięćdziesiątej szóstej minucie po raz kolejny wykorzystał dobre zrozumienie z Johnem Hartsonem. A niecałe dwadzieścia minut później asystował przy najpiękniejszej bramce meczu. Jej zdobywcą był Shaun Maloney. Celtic nie odpuścił i wciąż gnębił rywala. Najpierw piłkę do siatki posłał Neil Lennon, a na dwie minuty przed końcem spotkania po raz ostatni piłkę otrzymał Żurawski. Popędził na bramkę Bryna Holywella i trafił po raz dwunasty w lidze szkockiej. Celtic wygrał osiem jeden i wciąż ma trzynaście punktów przewagi nad drugim w tabeli Hearts.
Ajax Amsterdam obiecał trzy zwycięstwa w trzech ostatnich spotkaniach, bo z drużyną Danego Blinda rywalizowały kolejno A D O Den Haag, Willem dwa Tilburg i w niedzielę R B C Roosendaal, a więc trzy najsłabsze zespoły Eredivisie. I Ajax wygrał te trzy mecze. Trzecia minuta gry z ostatnią drużyną ligowej tabeli. Ładne dośrodkowanie Hatema Trabelsiego i zupełnie niepilnowany Klaas-Jan Huntelaar spokojnie przymierza jeden do zera dla piłkarzy ze stadionu Arena. Ale potem przez wiele minut nic specjalnie ciekawego się w Amsterdamie nie działo. Próbował swoich sił Tyron Loran, grający niegdyś na Wyspach Brytyjskich, jeden z najlepszych piłkarzy Roosendaal. To Edgar Marcelino. Stracona piłka na rzecz Urbiego Emanuelsona i kontratak drużyny Ajaxu. Maduro do Mauro Rosalesa. W dobrej dyspozycji jest ostatnio Argentyńczyk. Popatrzmy na jego akcję. Mauro Rosales zakręcił obrońcą. Mauro Rosales! Markus Rosenberg, dwa do zera dla gospodarzy. Świetna akcja argentyńskiego skrzydłowego i pokonany po raz drugi Mark Folders. Mauro Rosales. Jego strzał jeszcze obroniony, ale dobrze znalazł się tutaj Markus Rosenberg obok interweniującego rozpaczliwie Roberta Molenaara. trzydziesta minuta. Ma problemy Mark Folders, faulowany przez Markusa Rosenberga, który chciał dojść do tej dobitki, ale sprawił sporo bólu Foldersowi. Ładne uderzenie Klaasa-Jana Huntelaara. Widać, że już pomału odradza się była gwiazda Heerenveen w Ajaxie Amsterdam. Robert Maaskant nie uratuje R B C. Tylko pięć punktów w dwudziestu czterech meczach w tym sezonie, chociaż wydawało mu się, że będzie miał jego zespół jakieś szanse na stadionie w Amsterdamie, bo każdy zespół tutaj przy takiej grze Ajaxu stwarza sobie chociaż jedną, dwie sytuacje do zdobycia gola, ale przez cały mecz Roosendaal nie udało się trafić w światło bramki Busila również tego nie dokonał. Zdenek Grygera i Janik Anastasiou na trybunach. Grek już oczywiście nie ma wielkich szans na grę w Ajaxie Amsterdam. Grygera na mecz z Interem Mediolan w środku tygodnia będzie do dyspozycji Danego Blinda. Henk Vos, wprowadzony w zimie doświadczony, blisko czterdziestoletni napastnik, też nie trafił w światło bramki Maartena Stekelenburga. siedemdziesiąta minuta gry, ciągle tylko dwa do zera dla Ajaxów. Klaas-Jan Huntelaar, no i wreszcie trzy do zera dla drużyny z Amsterdamu. Kolejna asysta Hatema Trabelsiego, brakowało go na prawej stronie obrony, jego rajdów, jego centr, jego dośrodkowań, jego dobrych podań. Teraz już jest Tunezyjczyk w zespole i przyda się także na rywalizację z Interem. siedemdziesiąta ósma minuta, po raz kolejny Trabelsi. Trabelsi, Huntelaar i jego kolejna bramka podczas tego meczu. siedemdziesiąta ósma minuta, trzeci gol Klaasa Jana Huntelaara i też trzecia asysta przy bramce tego zawodnika Hatema Trabelsiego. Czas więc odpocząć. Debiutuje w Eredivisie Michael Timisela. Rzut rożny dla zespołu gospodarzy. Urbi Emanuelson, Klaas-Jan Huntelaar. Jego czwarta bramka w tym meczu i hat-trick klasyczny zdobyty w przeciągu niespełna piętnastu minut. Cztery bramki Klaasa Jana Huntelaara ostatnio w Eredivisie czegoś takiego dokonał Mateja Keżman. To było w dwa tysiące trzecim roku, a ostatnim piłkarzem Ajaxu Amsterdam, któremu udało się tego dokonać, jest obecny gracz A Z Alkmaar, Shota Arveladze. Ale to jeszcze nie koniec bramek na stadionie Arena. Urbi Emanuelson. Dobra akcja tego zawodnika. Znowu czuje się dobrze grając w pierwszym składzie. Emanuelson, Emanuelson i Sarpong. Emanuelson. Rosenberg, fantastyczny strzał Szweda w osiemdziesiątej szóstej minucie. Brawo bije także Wesley Sneijder, którego również zobaczymy w meczu z Interem Mediolan. Szósta bramka Ajaxu Amsterdam, pogrom R B C na stadionie Arena. No i myślę, że to wszystko powoduje większe nadzieje na rywalizację z Interem Mediolan. Oczywiście R B C to jest słaby przeciwnik, ale sześć bramek to musi budzić respekt. Ajax R B C sześć do zera.
De Ajaxiet van de wedstrijd, mede nu bepaald met zevenenzestig procent van de stemmen. Wie anders dan nummer vijfentwintig Ajax zijde, Klaas-Jan.